Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Cześć! Dzisiejsze zadanie wymaga od nas połączenia wiedzy o ciągach arytmetycznych i geometrycznych. Kluczowym krokiem jest zapisanie wszystkich informacji w postaci równań. Pamiętajmy, że w ciągu arytmetycznym każdy wyraz różni się od poprzedniego o stałą wartość, czyli różnicę r. Natomiast w ciągu geometrycznym iloraz dwóch kolejnych wyrazów jest stały. Dzięki temu, że znamy sumę trzech początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego, możemy wyznaczyć drugi wyraz tego ciągu, który w tym przypadku wynosi siedem. To znacznie upraszcza dalsze rachunki. Następnie, tworząc nowy ciąg, tym razem geometryczny, i korzystając z jego właściwości, czyli że kwadrat środkowego wyrazu jest równy iloczynowi wyrazów skrajnych, sprowadzamy problem do rozwiązania prostego równania kwadratowego. Rozwiązując je, znajdujemy różnicę ciągu arytmetycznego, a potem łatwo już pierwszy wyraz. Powodzenia w podobnych zadaniach. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Wbijaj na egria kropka p l. A teraz wyślij ten film znajomym. Sprawdź, czy oni też dadzą radę.